Moi drodzy, pod jednym z ostatnich moich vlogów ktoś napisał mi komentarz, że no ja mam bardzo dużo znajomych, ale tak zasugerował, że tych po prostu moich znajomych to po prostu nie widać. No i w sumie, wiecie, no miał szczerą rację ten ktoś, no bo nie widać. Musicie wiedzieć, że ludzie nie za bardzo lubią YouTube'a, wręcz bym powiedziała, że boją się tego YouTube'a jak diabeł święconej wody. I dlatego powiem wam, że ciężko mi kogokolwiek namówić, nawet mojego męża mi ciężko namówić do tego, żeby czasami wystąpił u mnie na kanale, bo do tego, moi drodzy, trzeba mieć swoje zdanie. Trzeba wyjść przez szereg i powiedzieć to, co się chce. A w tym momencie jesteś pod obstrzałem wszystkich ludzi. Każdy jeden w internecie może napisać o tobie, co tylko chce. I dlatego taki ktoś, kto robi filmy na YouTube, kto nie ma problemu z wystąpieniem w takim filmie, musi mieć duży dystans do siebie i duży dystans do świata i po prostu umieć bronić swoich racji. Tego, co tak naprawdę myśli, sądzi. I tak, moi drodzy, dzisiaj, chyba żeście się już kapnęli po zdjęciu, jestem na Pireusie i idę do Siupy. I z Siupą będziemy robić sobie vloga. O czym będziemy gadać, moi drodzy? Będziemy sobie gadać trochę, bo dawno żeśmy się nie widziały, więc porozmawiamy sobie trochę o naszych wyborach prezydenckich na pewno. Na pewno o Eurowizji. Jak tutaj Grecy szaleją na punkcie tej Eurowizji, naprawdę tyle czasu im się jeszcze ta Eurowizja nie znudziła. Na pewno poopowiadamy sobie trochę, co tutaj słychać w Grecji. O tym takim jednym chciałabym właśnie poruszyć ten temat. Wiecie jaki? Bo tutaj na Alimo, na takiej dzielnicy, po prostu podrzucono małą dziewczynkę. I tutaj o tym też byśmy chcieli trochę wam poopowiadać. No na pewno jeszcze będzie wiele takich tematów. Także jak najbardziej zostańcie z nami. Moi drodzy, witamy was bardzo, bardzo serdecznie.
Hejka.
Καλώς την αγαπητή μας φίλες και φίλοι.
Cześć, cześć. Hej.
Jak widzicie, ze mną jest Siupka, czyli mamusia, <laughs> królowa matka, jest Zuzia,
Witam. Matka, matka, królowa.
Siemka, siemka, witam, witam.
Zuzanka, jest Rysio.
Witam serdecznie.
Rysio to jest w sumie Ricardo, ale ja na niego mówię Rysio. A powiedz mi w ogóle, tak, teraz troszeczkę zbiegnę z tematu. Dlaczego to jest Rysio?
Ricardo.
Ricardo.
A dlaczego Ricardo?
Od dziadka mojego Ryszard.
Po dziadku. Po moim tacie, po Polaku.
Myślałam, że po Ryszardzie Riedlu, <laughs> bo ty jesteś Rockmanka?
Nie. No nie, no to, a może mój tato ten taki, nie wiem, z Riedla. Nie, ale ten, żeby nie było, bo chciałam dać po tacie, a żeby nie było, że Ryszard, Rysiek,
To Ricardo.
Aha.
to zrobiłam Ricardo, żeby się nie śmiali, nie, że ten,
A no to ja zarąbiście mówię, że mówię Rysio.
no.
No, to nie Ricardo, Rysio, Rysio, Rysio.
Ja mówię Rychu, ale mówi się Ricardo i tak dalej, no i tak.
Ja do niego wołam Rychu.
A Zuzia też mówi Rychu, chodź tu bliżej Zuzia, a i co najważniejsze, to nie powiedziałaś, co?
<laughs>
Bliźniaki z Grecji, tak?
A to poczekajcie.
<laughs> Ja już tu reklamuję od razu.
<laughs> To jeszcze wybrzmi.
Ja się ten.
Przede wszystkim, moi drodzy, wcześniej jest trochę taka mroczna pora, dlatego że wcześniej robiliśmy vlog na kanale Bliźniaki z Grecji i ja byłam w ogniu pytań tutaj.
Naszym gościem specjalnym byłeś.
Tak, byłam gościem specjalnym. Później poszliśmy się posilić i podczas tego posiłku po prostu wzięła nas gadka za długa, od kawałów po zwierzątka.
Tak my się rozkręcili, że się zapomnieli, że mamy kręcić dalej, nie?
Tak. Że już jest ciemno. Już jest ciemno na dworze.
Dokładnie.
I noc nas zastała tu po prostu, no.
Dokładnie, noc nas zastała. Ale w każdym bądź razie, moi drodzy, jesteśmy tutaj i chcielibyśmy Wam coś powiedzieć na temat Eurowizji, bo na temat Eurowizji teraz jest bardzo dużo się mówi. Przede wszystkim powiemy Wam to, co się mówi tutaj w Grecji. Przede wszystkim tak, czy podobała Wam się polska piosenka, czyli Justyna Steczkowska?
Nie liczy, no to nie przechodzisz, nie?
No.
Tak samo jak ja napisałam też, jeśli chodzi o Justynę Steczkowską, komentarz pod jej tym, że bardzo ładnie, wszystko ładnie, no pięknie, Justyna wspaniała, ona ile 4 oktawy ma, prawda, Justyna?
No tak, 4 oktawy.
Coś pięknego, ale niestety tą ją widzę w pierwszej dziesiątce, dlatego że nie jest żadną lesbijką, trans, ani nikim.
Masz szansę, bo ma tancerza w szpilkach,
A tak,
Dokładnie.
faceta, długie włosy, on podniósł nogę, szpilkę, no ja to
no co pokazał tą szpilę.
<laughs> No to może dlatego,
zobaczyłam, ja mówię, ja pierdzielę, ale dobra,
Jest
prawda?
to może się
szansa, jest szansa.
Jest szansa.
nie uda się.
Może się zaliczy, że będzie w topce tych
Tak.
No dokładnie, że spełnia jakieś tam kryterium,
piątki, nie?
No o to
prawda?
Kryterium.
No, dokładnie.
chodzi, nie? No, o to chodzi.
A Grecja?
Grecja była też boska, ja byłam w szoku, a jak się znowu na YouTube oglądałam, to mi się niezbyt podobało, ale jak ten, no to byłam mega w szoku, że tak świetnie, bo nawet było słuchać w jej głosie, jak śpiewała, to takie, że greckie to jest takie, że było słuchać tą barwę
Tak.
Ale ja widziałam tą dziewczynę, ona normalnie typowa Greczynka, typowa,
grecką. Tak, właśnie.
Typowa Greczynka, a i jak ona zaczyna śpiewać na początku, na samym początku, śpiewa po pierwsze po
typowa. I ona po grecku śpiewa, prawda?
Tak.
grecku
Ciągle po grecku.
Pięknie.
i tam na początku, w tej pierwszej zwrotce ona tak fajnie tak zaciąga w niektórych momentach, że jak ktoś jest z Grecji, to wyczuwa tą takie tej lajko, tak,
Tą nutkę greckiej, no,
Tak, to
tą
ten
laiką, tak.
nutkę tej Grecji. W ogóle
I ten rytm jest taki.
To bardzo ten rytm ten.
ten rytm taki, na końcu są te klarnety słychać też na
Tak, no, no.
No.
końcu, takie typowo greckie. I ona jest boska, mi się też bardzo podobało, bo ma talent, głosisko, jak cholera.
Tak.
No, ale to na przykład w Kafenio, jak ją obejrzeli wczoraj faceci, to oni stwierdzili, że super laska, utalentowana, fajna piosenka, ale nie na Eurowizję, nie?
Że się nie nadaje, bo musi wpaść w ucho. Ja musi być bardziej skoczna, musi być bardziej, tak jak Elena Paparizou, tak?
Tak, ale
Ona
Tak, Paparyzu była
ona,
miała pierwsze miejsce.
świetna.
chodzi o to, że no tak.
Moi drodzy, witamy Was po powrocie z Siupą. My tutaj mamy naszego browarka, sobie pijemy, jest zdróweczko, wasze również.
Zdrówko.
Jest piękny wieczór dzisiaj, bo jest ani nie zimno, ani nie ciepło. Przed chwilą,
Ale jest coś w powietrzu, nie? Jest ten kurz czy pył afrykański, bo mi się z tego balkonu, co było czysto, tak się nosi do domu, że masakra, nie?
ja ci nie powiem, bo u mnie pod domem robią politatyki, inny blok, wiesz? Także mi się kurzy i tak, ja mam w cholerę kurzu cały dzień.
I ten. Ale jest coś, ja to widzę, bo ja tam te morze moje, to cały dzień nie widziałam dzisiaj w ogóle ani kawałka morza, bo to jest wszystko jak za mgłą po prostu, nie? No.
No zobacz. No ja tego, ja ci powiem, że ja tego nie wiem.
<laughs> Ja nie chcę tego mikrofona. <laughs> On mnie tak wkurza ten mikrofon.
<laughs> Ale jesteśmy troszkę daleko, wiesz, tutaj są jednak samochody, także lepiej, żeby, wiesz, żeby to ten...
Tak, ja wiem, ja wiem. No.
<clears throat> Ja wam powiem, moi drodzy, tak, wchodząc do naszego tematu, nie odbiegając od tematu, mówiłam wam właśnie, że my z Siupą mamy coś takiego, że jesteśmy takie, jeśli chodzi o politykę, takie centro, dokładnie, prawicowe, tak skręcamy troszeczkę w prawą stronę i musicie wiedzieć, że my się tak fascynujemy tymi wyborami w Polsce, dlatego że my w Grecji nie wybieramy prezydenta.
Podobne myślenie, no. No, no, no.
Prezydenta wybiera Sejm, dokładnie, i teraz jest taki starszy pan, chyba z 3 miesiące temu wybrali nowego prezydenta.
Tylko Sejm, tak. A ja nawet nie wiem.
<laughs> Nikt w Grecji nie wie, kto jest prezydentem.
Jak się zapytaj się kogoś, kto jest prezydentem Grecji. Naprawdę nie wiedzą, no.
Premierem wiedzą wszyscy, wiadomo, że Mitsotakis, nie?
No bo premier rządzi, no.
Tak.
Premier rządzi, no.
Dokładnie, premier tutaj rządzi. I tak powiemy wam szczerze, że to, co się dzieje teraz w Polsce, dla mnie to jest po prostu popcorn i cyrk, <laughs> dokładnie, to nie ma lepszej komedii niż to, co się wie, to.
Cyrk. Cyrk, bałagan. Ojejku, tak, to są takie jaja, że ja po prostu, ja to się wyłączyłam już z polityki, bo mi mózg mi siada, ja już nie mogę ich słuchać wszystkich po prostu, nie? Nie, nie mogę, bo to jest takie głupie.
Także nie pójdziesz na głosowania? Na wybory?
Ja jeszcze zobaczę, ja się zarejestrowałam przez ten e-wybory na telefonie, ale czy...
Aha, aha.
Nie wiem, bo mi oni wszyscy denerwują, no. Ale
Znaczy nie masz swojego kandydata.
miałam kiedyś, ale już ten, a w ogóle denerwuje mnie, że oni na każdego wszystko znajdują, ale ty, a czemu nic nie znaleźli na tego Tego fajnego z Warszawy. <laughs>
Na Trzaskowskiego?
Tak.
Oj, moja droga, afera jest niesamowita z Trzaskowskim teraz.
Czemu? Co się stało?
Co się stało?
Bo ja się naprawdę ostatnio nie interesuję, nie oglądam, bo ja mam już dosyć, nie?
Przede wszystkim ta debata w Końskich.
No, tam było coś.
No to nie mogło być coś takiego, że kandydat na prezydenta bierze sobie telewizję publiczną i telewizja publiczna dla niego pracuje, powinien za to normalnie wypłacić fakturę, ale no dobra, no to mówi, że co innego, dobra.
Aha, ale to jest co innego. No.
Ucinamy to. Z wczoraj wybuchła jedna wielka bomba, bo tak, bo były
Właśnie co? Bo ja coś na X-ie coś słyszałam, ale nie mogłam zrozumieć, o co chodzi.
spoty reklamowe w polskiej, znaczy nie w polskiej telewizji, w polskiej przestrzeni internetowej przysyłano takie spoty.
Mhm. Że jacyś zagraniczni sponsorzy, tak? Coś takiego było to?
Nie, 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 nie.
A co?
Dostawałaś spot, ja go dostałam, ja go dostałam, ja go dostałam w ten sposób, że oglądałam sobie film na YouTubie i nagle weszedł mi filmik jako reklama, że mówili ludzie, jak to źle jest głosować na prawicę, że tak, że idźmy w stronę wschodu, ja to wolę, żeby kobieta była w domu i rodziła dzieci, takie wiesz, jakieś tego typu bzdury, albo na przykład żołnierze w okopie, że mówi jeden żołnierz do drugiego, że o nie mamy amunicji, no bo był taki jeden, no bo wybraliśmy prezydenta, który powiedział, że obetnie podatki, ale ja na nikogo nie głosowałem, coś takiego, wiesz.
Mhm, mhm, mhm.
I okazało się, że te spoty antyreklamowe robiła jedna telewizja dla właśnie tego z Warszawy, jak to powiedziałaś.
No, no, no. No. Aha. Ale ta telewizja, te spoty wszystkie były zasponsorowane przez jakiś tam.
W tej telewizji pracowała żona Trzaskowskiego w każdym bądź razie.
Tak, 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 ale mi.
I że to było nielegalne i to wiesz, kto ujawnił? Trump.
Tak, tak, właśnie ja o tym słyszałam, bo wczoraj na Xie właśnie o tym rozmawiali na platformie X są fajne pokoje, gdzie na różne tematy ludzie rozmawiają, ja sobie słucham.
Mhm. Mhm.
I właśnie był poruszony ten temat i tam coś było, ale kurczę, ja nie pamiętam, bo to już było prawie nad ranem, ja już przysypiałam. Chodziło o to, kto zasponsorował te, bo takie spoty są bardzo drogie.
Tak, bardzo drogie. Mhm.
I właśnie sponsorami
Był Tusk. Tak, zagraniczna, tak, Unia, dokładnie, dokładnie.
i zagraniczni jacyś ten z Unii Europejskiej, bo to wszyscy chcą, żeby wyszedł właśnie Trzaskowski, nie?
Tak. Mhm.
I no i co to będzie, to się okaże, nie? Co to będzie, czy będzie druga tura, czy nie?
No, druga tura na pewno będzie.
Nie wiem.
Ja wam powiem tak, ja głosuję na Mentzena.
Poważnie?
I tak, poważnie głosuję na Mentzena. Dlaczego głosuję na Mentzena? Ja sądzę jedno, że wszyscy politycy kłamią.
Oj, wszyscy kłamią, wszyscy kłamią.
Że polityk, który mówi prawdę, jest jak dziewica w burdelu.
Czyli jest praktycznie może być, ale generalnie nie ma jakiegoś polityka, który mówi prawdę.
Ty, no ale Mentzen też ma swoje za uszami, Sylwia.
Ale on ma najmniej za uszami. Powiedz mi, co ma, a powiedz mi, co ma, ja ci powiem, co ma Braun, a ty mi powiesz, co ma Mentzen.
A Braun? A Braun? Znaczy ja ci dokładnie nie powiem, bo to jest też takie, wiesz, plotki, czy to prawda, czy nie, że on właśnie z PO też jest, nie?
Z PO, Mentzen. Mentzen jest prawica, a PO jest lewica.
Mentzen, ja wiem, ale nie, że Mentzen był gdzieś tam, coś miał wspólnego z Tuskiem, ja już teraz nie pamiętam, co nie chcę zmyślać i gadać głupot, ale no, jak ja to usłyszałam, to też byłam w szoku.
Znaczy pierwsze co słyszę, oni bardziej Mentzena do PiSu przyrównują, bo to jest generalnie ta sama ten.
Ale Mentzen teraz właśnie pokazał, że nie jest w PiSie. Jak była afera mieszkaniowa, to Mentzen strasznie jechał po Nawrockim. Takie wpisy robił na Platformie X, ja czytałam.
No tu, ej, oni się biją o drugie miejsce, moja droga. No i bardzo dobrze.
No tak, ale w ten sposób pokazuje, bo tam komentarze jak czytałam, to mu pisali, wszyscy wiemy, że jesteś Tuskowy, że jesteś PO, do Mentzena.
Do Mentzena, a to nie, to musieli chyba robić antyreklamę, bo ja nie sądzę, żeby Mentzen był od Tuska, naprawdę.
Tak. No.
Nie sądzę, nie sądzę.
Nie wiem, a widziałaś ten filmik Mentzena, jak mu grożą?
Tak, widziałam. No, widziałam.
Ukraińcy, nie? To jest straszne, kuźwa.
Mhm. Ja sądzę, że choćby nawet dlatego, żeby on zrobił z tym porządek, byłoby dobrze, żeby on wyszedł. A to, co mnie do Mentzena najbardziej przekonuje, to jedna rzecz, to jest to, że jest doktorem ekonomii i po prostu cały swój majątek zbudował tylko i wyłącznie na swojej głowie. A drugie to jest to, że pokaż mi swoich przyjaciół, a ja ci pokażę, kim jesteś.
No, a ja wam coś powiem, ludzie, ona się tak jara tym Mentzenem, <laughs> ona tutaj cała skacze, jaka szczęśliwa, jak o nim gada.
No, nie chodzi, znaczy nie chodzi o to, nie, ale wiesz, jaki polityk na mnie robi największe wrażenie ze wszystkich?
<laughs> Braun.
Nie.
Nie? A bo byłaś jeszcze rok temu za Braunem, dlatego.
Znaczy nie, ja dalej jestem za Braunem, ale Braun jest reżyserem, rozumiesz? Ja tutaj w tym momencie wydaje mi się, że po pierwsze Braun może sobie wyreżyserować pana Brauna, a słyszałam ludzi, którzy go znali, znają go prywatnie, że właśnie mówią, że on nie jest takim człowiekiem, jak on się pokazuje.
Mhm. Jak się pokazuje.
Tak, a druga sprawa, widziałam jego debaty i on po prostu przesadza. Przesadza z tym, że jest księdzem, z tym szczęść Boże i
Za bardzo kościelny jest, no. No bo to jest taka jego wizytówka, słuchaj, mi się to podoba, on się czymś wyróżnia, tak? Tak jak ta pani, jak ona się nazywa, ta pani z koralami czerwonymi, nie?
no, Joanna
No, Senyszyn czy coś, tak, coś takiego.
Senyszyn, coś takiego.
O, fajna babka jest, fajna, taka koralowa.
Mhm. A Stanowski to co narozrabiał, to narozrabiał.
<laughs> A Stanowski to jest po prostu, no youtuber se poszedł na prezydenta, no i co, a co nie można?
O, zrobić dramę. No, dokładnie.
No, podbije tam sobie też ten oglądalność.
A słyszałaś to, co powiedział Stanowski, nie? Mówi tak, że na końcu ostatniej debaty, nie? Mówi Mentzen, że ja byłem w 300 powiatach i tak dalej, coś tam gada, a Senyszyn mówi do Stanowskiego, a ja nie byłam w żadnym powiacie i też nie zostanę prezydentem. <laughs> Tak on dowaliła. I on Stanowski powiedział, że on sobie w ogóle z nią wymienił telefony, żeby, wiesz, żeby ją w ogóle mieć.
Fajnie, no.
Nie? Fajna jest, ale to jest, wiesz, taka stara komunistka, w ogóle fajny człowiek, żeby, wiesz, żeby go pooglądać, ale żeby była prezydentką, to bym nie chciała, nie?
Tak. A to nie ona tak bardzo wspierała tych uchodźców, co tam tą granicę przeskakiwali?
Tak.
No właśnie, dlatego ja tak sobie ją zapamiętałam.
Tak. No to ci mówię, komunistka, nie?
I ja, no, i to mi ona tak się ten...
No. No. Ale właśnie jeśli chodzi o Mentzena, to to, że Ewa Zajączkowska-Herming go wspiera.
Mhm. No bo to jest Konfederacja, no to oni się muszą wspierać, nie? To jest logiczne.
No dokładnie, ale wiesz, ale chodzi mi o to, że ona mi się wydaje bardzo autentyczna. Ewa Zajączkowska-Herming, bardzo autentyczna.
Mi się oni wszyscy z Konfederacji podobają, ale oni mają tak jakby wyuczone te wszystkie odpowiedzi, te gadki jak roboty gadają. Nie zgasisz takiego niczym. Nie zgasisz ich.
Ale to jest moja droga, to jest moja droga inteligencja.
To jest sztuka, to no nie tylko inteligencja, to jest wyszkolenie takie też. Oni mają sposób mówienia, wszyscy mówią w taki sam sposób.
Ale dobra, ale moja droga, oni na przykład idą do telewizji, do TVP, gdzie mają po prostu, tak, do samych wrogów.
Zauważyłaś to? Samych wrogów, ja wiem o tym. I oni są przygotowani na to, że będą atakowani.
Na przykład mają prezenterów, którzy na przykład zadają, dokładnie, zadają pytanie z tezą, nie?
Tak, no. No, ale to wiesz co, ta cała telewizja to już jest Tuskowa, nie?
W tym momencie.
Jest jakiś kanał? Republika chyba nie jest Tuskowa.
Ja ci powiem tak, TVN Tuskowy, TVP Tuskowy, Polsat też mi się,
Polsat też. Polsat też. Polsat miał być niezależny, ale się okazało, że jednak za bardzo tam, no też mi się wydaje, że jest Tuskowy. Też.
no, jest nie tyle Tuskowy, ale tej frakcji, która dokładnie rządzi. Jeśli będzie rządził PO, no to będzie.
Mhm. No to tak.
Mhm. Ja w ogóle przede wszystkim bym chciała, żeby nie było <clears throat> ani, no, nie, żeby nie było popisu, nie?
Ja ci coś powiem. No tak, bo chodzi o ten popis, ale co by nie było, moje zdanie jest takie, że oni wszyscy mają związane ręce, Sylwia.
Też mi się tak wydaje.
Wszyscy, każdy jeden prezydent, tam ktoś inny pociąga za sznurki i to nie jest nawet Tusk, bo Tusk też jest marionetką tam kogoś i po prostu kto nie będzie tym prezydentem, to co, że on zawetuje?
Znaczy nie jest, wiesz co, może coś, bo Tusk wiadomo, czyją marionetką jest, to widać.
On nawet, żeby zawetować coś, to on będzie musiał mieć zgodę od kogoś. Oni mają związane ręce, ja w to nie wierzę, że oni sobie mogą tak rządzić.
Wiesz co, ale na przykład ja sądzę, że na przykład jeśli prezydentem byłby Trzaskowski albo Hołownia, no to Polska jest od razu zaorana, dokładnie.
No to mamy pozamiatane, no to mamy pozamiatane, no.
Mhm. Tutaj może być jeszcze jakiś tam sprzeciw, jeśli byłby, na przykład widzisz, wydaje mi się, że jeśli na przykład byłby Nawrocki, no to jeszcze ma ten, wiesz, PiS za sobą, że wiesz, ci pisiory to one też się tam z tym Tuskiem będą tłukły, nie? A Konfederacja, wiesz, też przychodzi w siłę, nie?
Nie wiadomo co oni, wyborów jeszcze nie było, a oni już kuźwa od miesięcy mówią, że będą sfałszowane.
No, tak.
Oni już mówią, co zrobią, jak się okaże, że jest sfałszowane. Ale dla kogo, co, jak? Skąd ty będziesz wiedział, że są sfałszowane? Bo co, bo wygra Trzaskowski, a to będą sfałszowane.
Tak jak... Nie, nie.
Jak wygra Nawrocki, też będą sfałszowane.
Jak wygra Trzaskowski, znaczy, że nie są sfałszowane. Jak wygra Nawrocki albo Mentzen, no to znaczy, że będą sfałszowane, wiesz?
No to nie, bo właśnie ten Kaczyński powiedział, że mówił o tym, że będą, jak wygra Trzaskowski, to że będą sfałszowane wybory, nie?
No ale w tym momencie to nie jest frakcją rządzącą, nie będzie mógł w ten sposób nic zrobić, a już dokładnie, no ale wiesz, już przecież poszły słuchy, że są sfałszowane, nie?
No nic nie będzie mógł zrobić, no.
Choćby właśnie przez to, że inne państwo, bo to z Austrii te spoty, tak, no, że to w ogóle z Austrii wyszło wszystko, nie?
Te spoty różne, mówisz o tym. Tak, tak, no.
Które właśnie uderzały w i Mentzena, i w Nawrockiego. Zobaczymy, co to będzie. Ja po prostu pójdę oddać mój głos, dlatego, żeby oddać, żeby było, <clears throat> że mój głos nie przepadł.
No trzeba iść zagłosować. No mój brat puścił piosenkę dzisiaj, nie? Ruszcie dupy do urny, czy coś takiego śpiewał tam.
A twój brat jest raperem, nie?
Tak.
No, jak on się nazywa? Powiedz, zareklamujmy go.
Ale ja nie wiem, on ma trzy kanały, ja nawet nie wiem, jak te kanały się nazywają. <laughs> Naprawdę.
To jak mi dasz linka, to podlinkuję pod ten, pod...
Dobra, on ma dużo politycznych i to nie, że on pisze teksty, ale całą muzykę i te wideo generuje AI, nie?
Mhm.
I wychodzą super fajne kawałki, a takie teksty pisze mój brat, że ja pierdzielę, nie?
No proszę.
I ten, związane z polityką oczywiście, nie? Wszystko ten. No i teraz dzisiaj wleciał właśnie kawałek o tym, że mamy ruszyć dupy i iść zagłosować, nie?
No i bardzo dobrze mówił twój brat. Bardzo dobrze śpiewał, rapował twój brat, że mamy ruszyć dupy i zagłosować.
Tak. No trzeba, trzeba, no.
Dokładnie.
Ale
Dobra, moja droga, także ten temat mamy już z głowy. Teraz chcę się ciebie zapytać, czy słyszałaś o tym, w ogóle żeśmy tak <clears throat> mniej więcej sobie pogadały, bo u nas na takiej dzielnicy Alimo, to jest dzielnica taka nadmorska, dosyć taka bogata. Znaleziono w jednych mediach czytałam, że dziewczynka miała 3 miesiące, a w innych mediach, że pół roku. W każdym razie powiedzmy sobie, że ta dziewczynka miała 3 miesiące. Była to cygańska dziewczynka, która siedziała przy śmietniku na jakimś tam krzesełku, bardzo płakała. Ludzie zadzwonili po policję, no i okazało się, że dziewczynka ponoć miała być sprzedana, czyli że cyganie sprzedali to dziecko, ale po prostu nie dogadali się w Co do pieniędzy. I tą dziewczynkę po prostu ci ludzie po prostu odstawili do śmietnika.
No, odstawili dziecko do śmietnika, no bo nie wzięli kasę za to dziecko. Znaczy ja słyszałam tylko, że znaleźli dziecko, nie? Ale nie znałam historii, że to tam chodziło o handel dziećmi, nie?
Ponoć ta babcia, która miała na ręku tą dziewczynkę, ona po prostu w supermarkecie były kamery, gdzie ona tą dziewczynkę oddała w ręce jakiegoś obcego faceta i on wziął tą dziewczynkę na ręce i on po prostu odszedł sobie gdzieś, ona w ogóle nic nie zareagowała. Ona już była oskarżana o to, że właśnie o handel dziećmi. I ona w ogóle nie zareagowała i ona wyszła z tego supermarketu i jak się jej zapytali, dlaczego ona nie zareagowała, powiedziała, że on poszedł jej kupić pieluszki. Ten koleś, on zaproponował, że ona żebrała, że on jej pójdzie jej kupić.
Czekaj, gościu wziął od niej dziecko, a to było to dziecko, i co? I ten gościu poszedł i zostawił to dziecko w śmietniku?
Tak.
To oni tak byli, taką umowę mieli, że tak zrobią, czy jak?
Nie, nie, nie. Oni, tak jak mówi, oni tak się niby umówili. Ona po prostu znalazła, nie wiem, kupca na to dziecko w tym, czy jak.
A że ktoś nie chciał dać kasy?
Rozumiesz? Dokładnie. I koleś powiedział, no dobra, no to ja no to dobra, to ja biorę to dziecko i ja ci przyniosę za to pieniądze, czy coś, czy oni mieli to ugadane, bo policja jeszcze, wiesz, do tego dochodzi. No ale się nie dogadali z kasą i po prostu ci ludzie, czy no chyba raczej ten, bo po 2 godzinach dopiero znaleźli tą dziewczynkę, nie, tam przy tym śmietniku. On ją po prostu tak zostawił, no i dalej tak wyszło, że ją znaleźli.
Ale ja dalej nie rozumiem, <laughs> Sylwia, teraz powiedz.
No.
Baba dała facetowi dziecko.
Tak, w supermarkecie.
Tak, a ten facet to był facet, który miał zapłacić za to dziecko. Czy on poszedł odstawić to dziecko?
On poszedł odstawić to dziecko, nie.
Czy to był wspólnik tej baby, bo
To był wspólnik tej baby i on miał na niego znaleźć kupca, tak jak oni to ustalili.
miał, ale że kupiec się nie pojawił, powiedzmy, tak, czy nie dał kasy, no to co, to on wziął to dziecko i odstawił do kosza, tak?
Mhm. Mhm. I odstawił, tak, odstawił do kosza.
No to kurwa nie ma ani rąk, ani nóg, kurde, ta historia w ogóle, to jest bez sensu. Bo czemu? No to kurwa oddaj to dziecko komuś innemu, tak?
No dokładnie, albo wiesz, przynieść to dziecko tej cygance z powrotem, prawda?
No właśnie, czemu nie oddali matce tego dziecka?
No, no.
A cyganie przecież lubią dzieci, nie?
Ona, no lubią, bo to są kury znoszące złote jajka, nie?
No bo to są ten, no tak, no bo to są pracownicy ich, no.
No, ale chodzi o to, że ta niby babcia tej dziewczynki, ona już wcześniej miała właśnie zarzuty o handel dziećmi, nie?
Mhm.
Ona się zarzeka, że
A może ona zabrała to dziecko swojej córce, powiedzmy, tak? A matka tego dziecka może nawet nie wiedziała, że to dziecko poszło na sprzedaż?
no ta matka generalnie broni tą babcię w ten sposób, nie? Że tak, że no dokładnie.
Aha, to czyli oni wiedzieli wszyscy, co jest grane.
Mhm, mhm.
Aha, no to jest...
Niestety, moi drodzy, ale w Grecji jest tak, że jeśli kobieta nie chce <clears throat> swojego dziecka i jeśli ona zapisze to innej kobiecie. Po prostu wystarczy jeden podpis i no oczywiście sprawa sądowa i tak dalej. I po prostu dziecko przechodzi w ręce innego człowieka. I mi się wydaje, że w tym momencie tak ta kobieta sobie pomyślała, wiesz, że zrobi w ten sposób biznes i że słyszałam, że w ten sposób właśnie Cyganie tutaj niestety, ale robią biznes tutaj i na Cyprze, bo Cypr niestety, ale ma tą samą politykę co Grecja.
No tak. No handlują tymi dziećmi sobie po prostu, nie? Ale kuźwa, ja tego nie mogę zrozumieć, no. No i co, że no nie, deal się nie udał, to co, to dziecko oddajesz do kosza na śmieci?
Dokładnie, dokładnie.
To jest chore, po prostu to jest chore, kurde, jak...
To jest chore.
Boże, nawet jak go nie chcesz, to mi się nie chce aż wierzyć w to, że cygan nie chce dziecka, to pod szpitalem, pod kościołem posadź.
A zobaczysz, dokładnie, a zobaczysz, że oni tej matce to dziecko oddadzą. Zobaczysz, że tak będzie.
Mi się też wydaje, bo to cyganie, oni jak tam wszyscy ruszą, kurde, na ten są.
Mhm. <clears throat> Dokładnie. A druga sprawa, dokładnie, a druga sprawa, że też, że w Grecji bardzo rzadko odbiera się prawa rodzicielskie matkom. Nawet widziałaś na Mitilini, co się dzieje, jak są te baraki takie cygańskie.
Mhm.
Przecież te dzieci śpią na takiej, no, szczerej ziemi bym powiedziała. Tam jakieś, wiesz, okryte jakimś starym płachtą.
A tutaj też tak jest. Tam w góry jak pójdziesz, tam są same takie lepianki.
No.
Myśmy z dziećmi tam raz szli, ja nie chciałam nawet się tam zagłębiać wyżej, bo ja się boję, ja nie wiem, co tam się dzieje. Jak ten, oni właśnie tych dzieciarni tam jest pełno i też no, i śpią gdzieś na podłogach, albo tu pod tym, pod boiskiem na chodniku śpią.
O matko.
Oni rozkładają takie jakieś koce czy coś i śpią na chodniku. Tu na chodniku śpią.
Wiesz, jeszcze w lato, wiesz, nie jest tak tragicznie, ale wiesz, to są dzieci, to są bakterie, to są...
A gdzie tam cygany, bakterie, oni na boso zimą, latem myją się zimą.
<laughs>
Ja nieraz widzę jakieś gary, jakieś miski mają i normalnie kąpiele biorą. Zimno jest jak cholera, a my tak patrzymy, Boże, cygany się kąpią. W takie zimno, na dworze.
O matko.
No i małe dzieci i ten, a to wszystko zdrowe i nic nie jest przecież.
No bo są hartowane.
Zahartowani są, no.
No dokładnie, wiesz, że my tak, wiesz, na te, znaczy my, rodzice, wiesz, tutaj w Europie tak, wiesz.
A my jak byłyśmy małe dzieci w Polsce, to co? Ja pamiętam, jak deszcz padał, to ja na boso biegałam po kałużach.
No ja to samo, dokładnie. A ten jak byłam u babci na wsi,
I przemoczona i w ogóle się w ogóle nie, ani się nie chorowało, ani nic.
dokładnie, u babci na wsi to samo.
I żadnych tabletek nie trzeba było łykać. A dzisiaj to trzeba jakieś rutinoskorbiny, nie wiadomo co, kurde, bo weź. A kiedyś było się zahartowanym, się w ogóle nie chorowało, ani nic, kurde. Jabłko mi spadło na ziemię, podniosłam, oczepałam i dalej jadłam, kurde, no bo co.
<laughs> Dokładnie. No wszyscy, dokładnie.
A dzisiaj <laughs> wywal to.
No przecież, <laughs> no.
<laughs> Weź, nawet nie umyjesz.
Przecież byliśmy u babci, nie? No to przecież to jabłko spadło sobie z tej jabłonki, no to się, wiesz, brało, otarło się i się jadło, nie?
A no pewnie, że tak, że przecież ten...
No. Mm-mm.
Wszystko z krzaków się zrywało, się jadło jarzyny, maliny, nie?
No, dokładnie.
Jagody, się nie myślało, że lis ze wścieklizną posikał i będziesz chora, nie?
<laughs> No.
<laughs> Tak, ten był, fajnie było, kurde.
Dokładnie, dokładnie.
Ale teraz cyganie w Grecji <laughs> mają takie życie, jakbyśmy miały kiedyś te 40 lat temu.
Ale kiedyś było fajnie. Mhm. No, no.
Zobacz, też masz teraz ten ostatnie dzieci, nie? Za rok będziemy mieć...
Cicho bądź, jakie...
Razem mamy, moja droga.
Cicho, ja młoda baba jestem, dziewczyna młoda jestem, gdzie tam? Jakie 40 lat? 20 lat temu to było, Sylwia. <laughs>
<laughs>
Jakie 40? Co ty gadasz? Nie ma żadnych takich. Nie wiem. Jesteśmy młode, piękne, zdrowe i wszystko gra, pewnie, że tak.
I wszystko gra. <laughs> Dokładnie.
A ten...
Dobrze, moi drodzy, my sobie jeszcze zrobimy nasz wieczorek fajny. My się z wami będziemy żegnać.
Tak, już?
No, buziaki z Aten.
I ode mnie.
<laughs> Pa, pa.
Bye.
Życzcie nam dobrego wieczorku.
Ale czekaj, czekaj, czekaj. I jeszcze zapraszasz na kanał.
Zapraszamy was na kanał Bliźniaki z Grecji i tam będę ja w ogniu pytań.
No, dokładnie. Proszę nie zapominać.
Nie zapomnijcie.
I dajcie suba dzieciom, bo one się starają, a tam nic się nie rusza, nic się nie dzieje.
Dzieciaki się bardzo starają i po prostu potrzebują waszej pomocy, waszego wsparcia.
No.
No. Także bye bye.
Bye.